Cześć, tu M L G Karolol i chwilę przed Taken King przyszedł czas na podsumowanie dokonań naszych postaci, jak i zmian w świecie Destiny, które przybyły wraz z kolejnymi dodatkami. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o wydarzeniach, o których będę wspominać, polecam wam zapoznanie się z niektórymi z kart Grimmoire, zwłaszcza związanymi z Hive'ami i Fallenami, jak i na przykład niektórymi mapami na P V P. Jak dobrze pamiętacie, nasza postać została wskrzeszona przez Ghosta, który na rozkaz Travelera poszukuje istot gotowych do walki z ciemnością, która w tym świecie jest jak najbardziej namacalna. Ghosty są naszymi przewodnikami, przyjaciółmi i latającymi Wikipediami. Sam Traveler sferycznym bytem, który jest naszym zbawicielem i jednocześnie zagładą. Musimy zrozumieć jego historię, by zrozumieć świat, który nas otacza. Nie wiemy, czym jest, skąd przybył, czemu podzielił się z nami swoją technologią i ile jeszcze tajemnic skrywa. Wiemy jednak, że jego odnalezienie pchnęło nas do złotej ery, kolonizacji innych planet, wynalazków przekraczających nasze wczesne wyobrażenia. Lata temu tworzyliśmy nowe światy i niszczyliśmy opór starych, przewyższając je technologicznie. Zdobyliśmy także wiedzę, jak skupiać w sobie światłość, uwalniać energię z własnych rąk, czy zaklinać ją naszą broń. Jednak nasza dominacja nie mogła trwać wiecznie, przyszedł czas na upadek. Zbudzenie Travelera sprowadziło na nas również istoty pragnące okiełznać jego moce ku własnym celom. Najzacieklejszym wrogiem stali się Falleni, którzy w swoich krwawych krucjatach zdziesiątkowali niektóre nasze kolonie, stale również atakując główne siedliska na Ziemi. Ich przeszłość jest owiana wieloma wątpliwościami. Mimo dowodów na ich dawne lata rozwoju podróży gwiezdnych, dzisiaj ciężko dopatrzyć się w nich dawnych władców kosmosu. Spekulacją może być właśnie Traveler, o którym wspominają niektóre ich archiwa. Domyślamy się, że wieki temu to on dał im rozwój i przewagę, przekazał swoją wiedzę o tworzeniu nowego życia, konstruując serwitory. Jednak w pewnym momencie opuścił ich, wybierając właśnie ludzkość. Mamy tylko kilka dowodów potwierdzających tę teorię, jednak głównym niech pozostanie brutalność Fallenów w próbie odzyskania Travelera, a nie zniszczenia go. W dalszej podróży naszej postaci poznajemy kolejnych bohaterów naszej historii. Rozmawiamy ze Speakerem, który będąc głosem Travelera, jak on chce być tajemniczy i nie budzić naszych pytań i wątpliwości. Najważniejsza jest jednak nasza misja – zdobycie przewagi w wojnie z ciemnością. Nadzieją jest sztuczna inteligencja, Rasputin, zaprojektowany dawniej do ochrony Ziemi, mimo upływu lat trwający w uśpieniu, mając jednak siłę zdolną do wsparcia naszej sprawy. Problem, który stoi na naszej drodze, okazuje się Hive, rasa obcych będących manifestacją ciemności. Oni nie szukają zakładników, siły, technologii. Hive istnieją, by zniszczyć światło i pokryć wszechświat całunem mroku. Udane odparcie ataku skutkuje zwycięstwem. Dzięki nam Rasputin łączy się z satelitami rozsianymi po kosmosie. Następuje seria ataków orbitalnych na Wenus jak i Mars, co nie pozostaje jednak bez reakcji. Obecność Hive na Ziemi budzi wiele obaw. Zostajemy więc wysłani na Księżyc, który utraciliśmy w walce z nimi.
Ludzkość porzuciła swoje kolonie w panicznej ucieczce przed szponami i potężnym artefaktem, mieczem Kroty. W trakcie eksploracji kolejnych świątyń i labiryntów, tuneli, kontaktuje się z nami nieznajoma, gotowa wskazać nam kolejne kierunki akcji, jedynie w momencie wykazania się i przeżycia walki z zastępami wroga. Nasz bohater niszczy miecz Kroty, artefakt, przez który do dziś w korytarzach fortecy Hive'ów możemy znaleźć kości naszych towarzyszy, jak i przerywa rytuał wysysający światło z odłamka Travelera. Hive byli prawie gotowi do masowej inwazji na Ziemię, jednak to my okazaliśmy się szybsi z planowaniem naszego ataku. Nieznajoma, kontaktując się z nami ponownie, nalega na spotkanie. Celem naszej dalszej wędrówki ma być Wenus, siedziba rasy innej niż wszystkie nam poznane. Poznajemy Weksy, humanoidalne roboty zdolne do komunikacji i przenoszenia się na przestrzeni całych galaktyk. Dowiadujemy się o miejscu zwanym Black Garden, Czarnym Ogrodem, siedzibie ich serca, które pozwala przenosić im się do naszego układu, jak i budzić kolejne roboty. Dzięki odbiciu wielkiego archiwum z rąk Fallenów poznajemy wiele tajemnic naszych wrogów, w tym lokację Vault of Glass, o którym musimy wspomnieć później. W tej części układu brakuje nam jednak sojuszników, więc nasz duch sugeruje kontakt z królową, kobietą stojącą na czele neutralnych Awokenów, mogących nakierować nas bezpośrednio do wcześniej wspomnianego ogrodu. Mimo mało przyjacielskiego nastawienia, królowa, jak i jej brat żądają od nas przysługi. Wymagają od nas pomocy z problemami na Wenus. Przyniesienia jako dowodu naszego wsparcia oka, jednego z lordów czasu Weksów. Czerwona planeta wita nas zastępami Kabali, zmilitaryzowaną rasą obcych wykorzystujących głównie siłę w podbojach kolejnych terytoriów. Dowiadujemy się o ich pragnieniu poznania zdolności nie tyle Weksów, ale i Travelera. Całe szczęście uruchomiony wcześniej Rasputin skutecznie ogranicza ich zdolność kontrolowania innych sztucznych inteligencji, co zdecydowanie spowalnia ich w odkrywaniu tajemnic. Wbrew ich woli wykorzystujemy zebrane o Weksach dane, a podsumowując te informacje, dowiadujemy się nie o ataku Weksów na Mars, lecz ich powrocie do domu, co pozwala nam zlokalizować bramę czasu do Black Garden. Dzięki naładowanemu oku Lorda Czasu jesteśmy w stanie przenieść się do rzeczywistości Weksów. Przebijając się przez ich ogród narodzin, trafiamy na czarne serce, manifestację ciemności, jaką w sobie skrywają i która napędza ich motywację. Mimo wygranej walki wiemy, że była to tylko cząstka wielkiej siły, która kieruje tą rasą. Drugim celem naszego ataku musi być wspomniany wcześniej Vault of Glass, mistyczne miejsce, w którym Weksy dzięki swojej mocy kontrolują czas. Chcąc manipulować przeszłością i przyszłością, chcą oddzielić się od rzeczywistości, być ponad nią. Dzięki poświęceniu Kabra, tytanowi, który zabijając własnoręcznie Gorgonę, korzystamy z tarczy, artefaktu, który dzięki swojej obecności skupia wobec nas rzeczywistość, nie pozwalając Weksom na wymazanie nas z teraźniejszości.
W trakcie walki na przestrzeniach przyszłości i przeszłości udaje nam się zniszczyć Atheona. Bez niego Weksy utraciły zdolność manipulowania czasem. Nasz triumf nie mógł trwać długo. Naszą radość przerywa pojawienie się Eris, jedynej ocalałej z drużyny strażników, chcącej odkryć tajemnicę świątyń Hive. Po latach spędzonych w ciemności, przepełnionych nikczemnymi rytuałami, Eris wraca do nas naznaczona wiedzą, jak i utratą swojego ducha, strawionego przez ciemność. Dzięki jej wsparciu niszczymy zalążki rytuałów przygotowujących nadejście Kroty, syna bóstwa, który pojawił już się w naszej historii przez potęgę swojego przerażającego miecza. Eris nie pozostawia nam wyboru. Zatrzymując wszystkie rytuały, musimy wyruszyć do odmiennej rzeczywistości. Wejść do świata Hive, by tam zatrzymać rosnącą siłę. Zabicie Kroty daje nam złudną nadzieję na wygraną w tym konflikcie. W tym momencie nie wiemy o zemście, jaka ma nadejść ze strony jego ojca, Oryxa. Dzięki naszym czynom ludzkość skupiona wokół Ziemi ma zapewnione bezpieczeństwo. Każda z ras, która stanęła nam na drodze, poczuła dotkliwą stratę nie tylko w podstawowych szeregach, ale co szczególnie ważne, także i na najwyższych szczeblach hierarchii. Okazuje się to jednak szansą dla jednego z przywódca Falenów. Skolas organizuje bunt wobec królowej Awokenów. Kontrolując niektóre z rodów jego rasy, osłabione przez nasze działania, widząc w nim nadzieję, przyłączają się do rebelii, kuszone niezależnością i rozwojem. Skolas ogłasza się najwyższym stopniem, podporządkowuje sobie rody oraz atakuje Vault of Glass, by zdobyć przewagę, postanawia eksperymentować na Weksach, chcąc złamać ich systemy teleportacji i komunikacji. Razem z królową depczemy mu po piętach. W trakcie kolejnych misji udaje nam się rozbić jego wojsko, a samego Skolasa schwytać, kierując do więzienia. W tym momencie kończy się historia, jaką znamy bezpośrednio z gry. Jeśli jesteście zainteresowani, żeby poczytać trochę więcej, to tak jak wspomniałem, odsyłam was do kart Grimoire. W nich możecie między innymi poczytać o spotkaniu Eris z królową właśnie po pokonaniu Skolasa. Jak najbardziej czują, że coś nadchodzi, że Oryx się zbliża. Bardzo mnie ciekawi, jak bardzo zostaną rozwinięte rzeczy w Taken King, czy ta historia w ogóle właśnie jakoś fajnie zostanie pchnięta do przodu. No wiemy, że mają się pojawić cutsceny, mają się pojawić bardziej zarysowane postacie, co mnie bardzo mocno cieszy. No cóż, jeśli wam się podobało, to jak najbardziej zapraszam was do zostawienia jakiegoś pozytywnego komentarza, łapki w góry. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne materiały. To był MLGKarolol, dzięki wielkie, do usłyszenia.